Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Środa, 23 kwietnia. A to ziarno, które padło na dobrą ziemię, oznacza tych, którzy szczerym i dobrym sercem usłyszawszy słowo, zachowują je i w wytrwałości wydają owoc. Ewangelia Łukasza, 8 rozdział, 15 wiersz. Jak słuchamy Słowa Bożego? W przypowieści o siewcy Pan Jezus opisuje cztery rodzaje gruntów. Ziarno, które padło na drogę, nie wzeszło. Te, które padły na skały i między ciernie, nie wzrosły pomyślnie. Tylko ziarno, które padło na dobrą ziemię, było w stanie wydać owoc. Przypowieść ta jest zapisana w trzech Ewangeliach. Każda z nich opisuje dobrą glebę nieco inaczej. Ziarno zdefiniowane jest jako słowo o królestwie oraz słowo Boże. W Ewangelii Mateusza dobra ziemia oznacza tego, kto słucha tego słowa i rozumie je. Duża odpowiedzialność spoczywa nie tylko na barkach tych, którzy głoszą Słowo Boże, ale również na tych, którzy go słuchają. Jakie jest nasze nastawienie, gdy słuchamy biblijnego nauczania, którego nie rozumiemy? Czy chcemy je zgłębić, by nauczyć się czegoś nowego? Czy przechodzimy nad tym obojętnie? Nie możemy obwiniać głoszącego, jeśli sami nie chcemy zrozumieć przekazu Słowa Bożego. Fragment z Ewangelii Marka 4:20 uczy nas, że dobra gleba to ten, kto przyjmuje Słowo. Sugeruje to, że możliwe jest zrozumienie biblijnego przesłania i odrzucenie go. Musimy traktować je, jak jest prawdziwie, jako Słowo Boże. Wzrost duchowy następuje wtedy, gdy przesłanie staje się częścią nas samych. W Ewangelii Łukasza 8:15 ci, którzy słuchają słowa, zachowują je. Tutaj słowo zachowują nie tak bardzo podkreśla nasze posłuszeństwo wobec słowa, choć jest to ważne, ale nasze mocne uchwycenie się go. Gdy zrozumieliśmy i przyjęliśmy prawdę, powinniśmy odtąd trwać w niej nieustannie. To aktywne działanie, a nie bierne przyglądanie się. Pan Jezus w swoim komentarzu do tej przypowieści powiedział: uważajcie więc, jak słuchacie. Wydawanie owocu bez zrozumienia, przyjęcia oraz trwania w nauce Słowa Bożego jest niemożliwe.